Rozpoczął się jeden z sezonów stosowania nawozów mineralnych na polach, wiosenny sezon stosowania nawozów i przy tej okazji warto pamiętać o paru zasadach, żeby niepotrzebnie nie zawyżać kosztów tego nawożenia, czyli zwrócić uwagę na jakość tych nawozów oraz na dostarczaną nam ilość, czy jest zgodna z deklaracją. Niestety poza uczciwymi dostawcami nawozów trafiają się też nieuczciwi i może być tak, że kupiony przez nas nawóz nie zawiera takiej ilości składników, jak jest deklarowana. Nawet jak posiada certyfikat zgodności z typem, to też warto zwracać na to uwagę, czy to się pokrywa z rzeczywistością, bo znamy przypadki, że dalece odbiegało od deklaracji. Warto zwracać uwagę na jakość tego nawozu. Przede wszystkim tutaj mam na myśli jakość nawozów granulowanych, szczególnie nawozów azotowych. Co jest ważne, oczywiście wielkość i trwałość granulek. Trudno to sprawdzić, chociaż są takie proste metody domowe sprawdzania. Po prostu bierzemy kilka granulek saletry amonowej, na przykład na gładki stół, kładziemy kartkę papieru, bierzemy ołówek tym płaskim końcem i naciskamy na pojedynczą granulkę i mniej więcej sprawdzamy, kiedy ona pęknie. Jeżeli pęka pod niewielkim naciskiem, to potem mamy na polu zjawisko takie, że granule się rozpylają na talerzach rozsiewacza, czyli zamiast siać granule, siejemy pył, zaklejają się nam talerze, szerokość nawożenia się radykalnie zmienia, czyli zmniejsza. Także to też ma znaczenie. Warto też, powiedział, nie do końca ufać deklarowanej masie nawozów, zwłaszcza tych sprzedawanych w dużych opakowaniach typu Big Bag, dlatego że Big Bag nie jest opakowaniem jednostkowym, jest opakowaniem transportowym i producent może, czy dostawca takiego nawozu może powiedzieć, ja mam 500 kilo, a znamy przypadki, że ten nawóz tego nawozu w Big Bagu było 450, 470, co przy dużych ilościach oczywiście już mocno uderza nas po kieszeni. I tutaj radziłbym też nie sugerować się, że jest Opakowanie zaplombowane, bo na własne oczy widziałem fachowców, którzy takie plomby potrafią zdjąć i założyć bez uszkodzenia. Nawet nauczono mnie otwierania jednego typu plomb i potrafię to zrobić bez większego problemu. Także to są tego typu zagrożenia. Ale największym zagrożeniem są nieuczciwi sprzedawcy, którzy dostarczają nawozy o deklarowanym składzie, a ten skład jest zupełnie inny, to znaczy znacznie gorszy. Znaczy znacznie mniej składnika, o który nam chodzi. Tutaj przede wszystkim warto zwracać uwagę na te składniki najdroższe. Takim drogim składnikiem jest na przykład fosfor rozpuszczalny w wodzie, bo o tym mówimy, lub rozpuszczalny w 2% cytrynianie amonu, bo to jest jeszcze forma dostępna dla roślin. Jeżeli ktoś deklaruje, że jest tyle a tyle tego fosforu rozpuszczalnego czy w wodzie, czy w tym cytrynanie, to warto to sprawdzić. Możemy ufać dostawcy, ale zanim na dłuższą metę się z nim zwiążemy jakimiś umowami na dostawy, to warto to sprawdzić, bo okazuje się, że niedawno sprawdzaliśmy nawóz, który według deklaracji dostawcy powinien zawierać na przykład 20% fosforu rozpuszczalnego w wodzie, czyli dostępnego dla roślin, a zawierał 3. Czyli praktycznie bezwartościowy pod tym względem. Także na wiele elementów warto zwrócić uwagę, sprawdzać dostawców, a potem się trzymać tych sprawdzonych. To są takie proste, normalne zasady stosowane w handlu innymi towarami również. Niestety nasza natura ma to do siebie, że lubimy kupować taniej i często dajemy się namówić na zakup tańszego produktu. To tym bardziej jak nawóz jest znacząco tańszy niż inne na rynku, to warto je sprawdzić. Ja nie mówię, że nie ma takich nawozów, dobrych nawozów i tańszych, ale zawsze powinna się zapalić nam czerwona lampka w głowie, czy aby na pewno ten nawóz spełnia deklarację dostawcy. Tutaj szczególnie mam na myśli nawozy blendowane, które różne firmy robią w sposób dowolny, bym powiedział, mieszając te nawozy w jakichś mniejszych instalacjach. Oraz nawozy takie, powiedziałbym, niszowe, które się pojawiają na rynku jako atrakcyjne cenowo, a pochodzić mogą z niewiadomego źródła po prostu. Na przykład Spopielonych osadów ściekowych czy innych tego typu produktów odpadowych. No i mogą wyglądać jak nawóz, a niestety mogą stanowić właściwie tylko niepotrzebny balast dla gleby, a nawet czasami zagrożenie, bo nie wiemy, w takim przypadku nie wiemy, ile tam metali ciężkich w nich aplikuje. Kontrolą nawozów zajmuje się Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych w obrocie. Natomiast rolnik może zlecić analizę do stacji chemiczno-rolniczej. Oczywiście zlecając musi się liczyć z poniesieniem kosztów tego badania, tej analizy, ale jeżeli potwierdzi się jego podejrzenie, że nawóz nie spełnia deklarowanych parametrów, to ma prawo odzyskać pieniądze lub może zażądać zabrania tego nawozu i dostarczenia nawozu o właściwej jakości albo odzyskania pieniędzy. Albo dobrowolnie, albo w drodze powództwa cywilnego. Problem najczęściej jest taki, że rolnik ten nawóz kupuje, aplikuje na pole, a zostawia sobie próbkę do zbadania, a potem się okazuje, że wysiał na pole nie to, co chciał wysiać i to jest, wtedy to mamy większy problem, ale polega ten problem na tym, że jeżeli nie zostawi sobie oryginalnego opakowania nienaruszonego, to właściwie nie może udowodnić, że ten nawóz miał niewłaściwą jakość. Chyba że wcześniej poprosi o pobranie próbki urzędowego próbobiorcę, czyli rzeczoznawcę, który ma prawo pobrać w sposób urzędowy próbkę. Można ją zdeponować sobie, można ją od razu dać do zbadania i wtedy to ma argument, ten ma walor takiego dowodu w sprawie między nim a dostawcą.